Konnichiwa w krypto. Witajcie. Co się zmieniło od poprzedniego nagrania? No jest kilka informacji, między innymi Bitcoin wstrzelił się powyżej sześćdziesięciu czterech tysięcy dolarów, co sobie możemy już tutaj zobaczyć, sześćdziesiąt cztery tysiące trzysta dolarów, co jest, jak pamiętacie z poprzedniego filmiku, dosyć istotne dla funkcjonowania i bycia na tym rynku, jeżeli chodzi o Bitcoina w sensie wzrostowym, bo zatrzymał się i bardzo ważne było to, żeby przebić ten poziom. Ten poziom został przebity. Zobaczymy, czy trwale, bo to jest dosyć istotne, ale to też kilka informacji w treściach, które za chwilkę Wam pokażę. BlackRock widzi największy miesięczny wpływ kasy do E T F-ów, to sobie możemy od razu zobaczyć. Więc zobaczcie, co tutaj się wydarzyło. Wczoraj, dwudziestego piątego, sto osiemdziesiąt pięć milionów dolarów zostało, że tak powiem, zdeponowanych. To nie jest do końca tak, że zdeponowanych, po prostu tych transakcji, które oni musieli zawrzeć na rynku otwartym, było na taką kwotę, mogło być ich w sensie więcej, no bo wiadomo, że jakby obrót jest zupełnie inny. Zresztą wczoraj też jedna informacja tam była odnośnie dużego wolumenu obrotowego na, na rynku E T F-ów. Natomiast zobaczcie, jak to wygląda od dziewiątego września. Mamy tylko w całości, jeżeli chodzi o te jedenaście E T F-ów, mamy tylko dwa dni, w których odpłynęło więcej kasy. Na poziomie czterdziestu trzech i pięćdziesięciu dwóch milionów, a wpływy sto trzydzieści, sto siedemnaście, dwieście sześćdziesiąt trzy, trzydzieści dziewięć, dwanaście, sto osiemdziesiąt sześć, sto pięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt dwa, cztery i pół, sto trzydzieści sześć i sto pięć milionów wczoraj, z czego sto osiemdziesiąt pięć w BlackRocku. No i tutaj, jeżeli chodzi o BlackRocka, w poniedziałek na webinarze, więc jeżeli nie jesteście osobami, które są, ym, w Patronie, czyli zapiszcie się do Patrona albo na Telegrama i tam będziecie dostawać linki do tych spotkań takich, co, co, co tydzień robię. Przedstawię w ogóle pewnego rodzaju wizję związaną też z BlackRockiem, jeżeli chodzi o E S G, bo bardzo ważna zmiana przyszła ze strony właśnie <laughs> Europy, czyli z naszych terytoriów, która może pokaże nam przyszłą drogę, jeżeli chodzi o inwestowanie nie tylko w kryptowaluty, ale w inne, więc to będę przedstawiał też w poniedziałek taką dosyć potężną, koncepcję tego wszystkiego, co się dzieje, zależności, efektów ubocznych, konsekwencji, dlaczego tak, a nie inaczej zostało zrobione i tak dalej. Ale właśnie między innymi BlackRock tam się również pojawi i nie tylko on jako fundusze. No dobrze, więc widzimy, że mamy napływ do Bitcoina. Zobaczmy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o E T F na Ethereum. No i ruszyło się coś. Można powiedzieć, że zdecydowanie się coś ruszyło, bo zobaczcie, tutaj na początku, czyli na Seedzie mieliśmy dziesięć milionów na BlackRocku, później, jak sobie popatrzymy, nieduże zmiany były, bo były w okolicach czterech do pięciu milionów dolarów. I dwudziestego czwartego, czyli przedwczoraj, mamy prawie sześćdziesiąt milionów dolarów dopływu. Wczoraj mamy prawie dziesięć milionów dolarów dopływu. Również tutaj w Fidelity mamy, zobaczcie, sześć i pół miliona dopływu, więc ogólnie jesteśmy na czterdziestu trzech. Tutaj jeszcze zobaczmy sobie tak, Grayscale to ten chyba mniejszy, tak, ten Grayscale mniejszy, czyli ten tańszy, że tak powiem, w obsłudze, jeżeli chodzi o prowizję, też zostało dopływ kapitału pokazany. Nie widzimy tutaj na razie odpływu, może być jeszcze ten odpływ z tego E T H, <laughs> można tak było powiedzieć, albo E T. Natomiast tutaj ważne, że coś się ruszyło, ale nie chodzi tutaj o Grayscale'a, tylko chodzi właśnie o BlackRocka. Czyli widzimy, że napływ kapitału do tego BlackRocka jest, jeżeli chodzi o E T F-y na Ethereum. Więc wracamy sobie do informacji. Shiba, Pepe, wzrosty po tym, jak Bitcoin wzrósł od sześćdziesięciu trzech tysięcy, tego takiego mini dipa na sześćdziesięciu trzech tysiącach dolarów i tutaj za chwilkę pewnie przeczytamy coś o Doge'u, no bo jak Shiba, Pepe, no to jeszcze może za chwilkę będzie też i Doge. Ale popatrzmy sobie na rzeczy, które my mamy tutaj napisane jeszcze, jeżeli chodzi o artykuły. Tak, proszę bardzo, Doge, Doge could, czyli może wzrosnąć kolejne trzydzieści procent, jeżeli utrzyma obecny poziom, mówi jeden z analityków. Co jest do przewidzenia? Shiba, Pepe, Doge. To są trzy coiny, meme coiny, które, czy community coiny, można by powiedzieć, które funkcjonują, istnieją na tym rynku i do nich będą się wszyscy na razie zwracać. Oczywiście tych meme coinów jest dużo więcej, no ale to nie wszystkie przetrwały próbę, można by było powiedzieć. Tutaj mamy informację o tym, że ten ważny element mierzący sugeruje, że short-termowo możemy, czyli krótkoterminowo możemy spotkać ból. Jeżeli chodzi o Bitcoina, to sobie za chwilkę sprawdzimy dalej. <laughs> To jest już mega śmieszne. From silence to support, czyli od, nazwijmy to, ciszy do do podparcia, nie, do supportu, do wspierania, przepraszam, do, do wspierania Bitcoina. Kamala Harris stoi za blockchainem w ostatniej przemowie. No to jest śmieszne, bo jak widzicie, na, na, za każdym razem jak Trump akurat coś powie w jakimś kierunku, czy to jeżeli chodzi o napiwki, czy innego rodzaju rzeczy, to ona po prostu to powtarza, żeby <laughs> ściągnąć tych samych ludzi. Więc ostatnio było znowuż o Bitcoinie dosyć dużo, jeżeli chodzi o wypowiedzi Trumpa. No i co zrobiła Kamala? Żeby zabrać mu, powiedziała o Bitcoinie. Ale to jest wielka kłamczucha. <laughs> Krótko mówiąc, widzimy, że ona przez cały czas chodzi jak chorągiewka. Tutaj nie ma czegoś takiego, że ona stoi za tym, co ona myśli. Ona po prostu mówi to, co ma powiedzieć, żeby ludzie usłyszeli to, co chcą, żeby za nią zagłosowali. Więc nie ma tam nic, co, w co można by było wierzyć w, długi, w dłuższym terminie. Zresztą widziałem super mema związanego z tym, co <laughs> robi w tej chwili cała kampania demokratów, gdzie mówi, że porównuje przez cały czas biednych i bogatych i dociera do biednych, żeby zabrać bogatym, żeby ci ich bogaci byli, byli bardziej bogaci kosztem tych biednych. W skrócie. Natomiast to, to jest śmieszne po prostu, co oni pokazują. Mam nadzieję, że tego mema gdzieś tam znajdę, to sobie zapamiętam, żeby go puścić na kolejnym wideo. Widzimy, że na Base'ie przekroczyliśmy dwa miliony adresów. O Vitaliku i Silo też mówiliśmy. Ethereum will reclaim, czyli odzyska poziom trzech tysięcy if this happens. Więc y, myślę, że warto by było sobie doczytać, co takiego ma się wydarzyć, żeby Ethereum odzyskało poziom trzech tysięcy dolarów. Myślę, że jak zobaczymy poziom trzech tysięcy dolarów, wiadomo, że chwilkę może to potrwać, natomiast to, co się później wydarzy, znowuż możemy zobaczyć trzy tysiące dolarów w górę, bo ludzie odzyskają wiarę. Prawdopodobnie no to byśmy oczekiwali. I możemy przejść sobie do tych artykułów, które wybrałem, żebyśmy zajrzeli głębiej. Ok, i dlaczego Ethereum ma wzrosnąć do trzech, czyli odzyskać poziom trzech tysięcy dolarów? Dlatego, że trend na funding rate wskazuje, iż jest coraz więcej zainteresowanych zakupem papierowego Ethereum, czyli obrotu na, na pochodnym podstawowego waloru, czyli nie kupując fizycznie Ether, tylko underlying asset jest Ether, a to, co oni kupują, to ten papier wirtualny, czyli robią ten zakład na dźwigni, który zazwyczaj na dźwigni który mówi na, na futuresach, który mówi właśnie o tym, że strzelamy, że to pójdzie w górę. Dlatego widzimy też funding rate rosnący. Jeżeli ten trend się utrzyma w kolejnych tygodniach, to, to zostanie przebity ten poziom trzech tysięcy dolarów. Przynajmniej tak sugeruje ten analityk tutaj z tego artykułu. Zgodnie z danymi on-chain widzimy, że wieloryby, whales, sprzedają ponad dwadzieścia tysięcy bitcoinów w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin za bagatela jeden miliard dwieście osiemdziesiąt milionów dolarów. I jeżeli ten trend się utrzyma i nie utrzymamy tutaj poziomu według Aliego akurat sześćdziesięciu trzech tysięcy trzystu dolarów, no to spadniemy do poziomu sześćdziesięciu tysięcy trzystu sześćdziesięciu pięciu dolarów. Ja mówiłem o poziomie ogólnie sześćdziesięciu tysięcy dolarów, więc tutaj by się to pokrywało, ale jeżeli zostanie utrzymany ten poziom przez kupujących na spocie, to jesteśmy w stanie przebić i wzrosnąć do sześćdziesięciu pięciu tysięcy pięciuset, utrzyma-, utrzymawszy, że tak powiem, tamten poziom, jesteśmy w stanie pójść wyżej. No ale wiadomo, każdy może sobie powiedzieć, co chce, a rynek i tak zrobi swoje. To są tylko i wyłącznie pewnego rodzaju predykcje, przewidywania i spekulacje. Zobaczmy sobie odnośnie faktów, które są ogólnie na rynku. PayPal umożliwia amerykańskim biznesom zakup krypto i handlowanie krypto. Duży ruch. Będziemy widzieć uproszczoną metodę handlowania, dlatego że Amerykanie dalej lubią tylko PayPala. To jest zadziwiające. W Polsce nikt by się PayPalem nie posługiwał, bo mamy Blika, dużo lepszy sposób na funkcjonowanie, ale tam PayPal funkcjonuje. <laughs> Okej. To, co widzimy, to o BlackRocku już mówiliśmy, z tych takich informacji, które mnie interesują. Cardano świeci się poziom Strongest Buy Signal. W ciągu roku, a, czyli tysiąc dwieście procent wzrostu. Okej, byłoby ciekawie. Tylko żeby to nastąpiło na Cardano, to nie jest tylko kwestia tego, że widzimy na przykład duże zakupy, że mamy reakumulację na Cardano i tak dalej, ale też coś musi się wydarzyć na samym łańcuchu Cardano, na blockchainie Cardano, aby, czyli krótko mówiąc, informacje, które muszą spłynąć do nas, żeby wzbijać jeszcze mocniej i wyżej taką cenę, żebyśmy zrobili tysiąc dwieście procent. Aczkolwiek, słuchajcie, no jakbyśmy zobaczyli tysiąc dwieście procent na Cardano, myślę, że wiele ludzi na całym świecie byłoby po prostu przeszczęśliwych. China pokazuje sygnały e, podobne do tego, do tych, które były w dwa tysiące ósmym roku i jest na skraju severe, czyli takiej poważnej recesji. E, przez ostatnie dwa dni Chiny zaczęły <laughs> o, stymulować się do poziomów pandemicznych, pandemic level stimulus, as seen during lockdowns in twenty twenty.
Ok, czyli widzimy, o tym dodruku rozmawialiśmy. Is China dragging the global economy into recession, czyli czy, China, czyli czy Chiny będą ciągnąć za sobą cały świat do recesji? W dwa tysiące ósmym roku Chiny pomogły za pomocą dodruku pieniądza, olbrzymiego dodruku pieniądza. Tam jeszcze było przeniesienie własności banków do rządu i tak dalej, ale dodruk pieniądza wyciągnąć gospodarkę całego świata. Teraz myślę, że przy tym, co się wydarzyło, nie ma na to szans. Pytanie jest, kto wyciągnie teraz jakby świat z tego bałaganu, w którym się znaleźliśmy. No i tutaj jest napisane, że jeden z takich sygnałów to jest załamanie się osiemdziesiąt dwa procent rynku um, real estate, czyli nieruchomości. I tu mamy kolejne informacje, które możemy sobie prześledzić. Zobaczcie, tutaj mamy ten dwa tysiące, dwa tysiące ósmy rok, jak to, no tutaj dokładnie dwa tysiące dziewiąty rok i wcześniej, więc możemy sobie prześledzić, jak jeszcze nie korzystacie z Kobayashi, Kobayashi, Kobayashi um, Letter, to e, możecie spokojnie zacząć. Tutaj mamy bardzo dużo informacji z całego świata i jest to na Twitterze. Mega to polecam. E, I tutaj lubię wyszukiwać różnego rodzaju takie informacje. Ok, idźmy sobie dalej do, ogólnie do rynku. Zobaczmy sobie tak, w Polsce mamy znowuż dodatnie wyniki, jeżeli chodzi o spółki. Ameryka, S and P i Nasdaq do góry, S and P, jeżeli S and P dwa razy wolniej, można by było powiedzieć, niż Nasdaq, albo Nasdaq dwa razy szybciej niż S and P. Również DAX. Waluty też troszeczkę w górę, no ale znaczącą e, informacją jest to, co się wydarzyło na ropie. Ropa spadła o trzy procent, czyli była ta próba zgarnięcia poziomu powyżej siedemdziesięciu dolarów albo utrzymania tego poziomu siedemdziesięciu dolarów. Nie udało się, odbiło się, więc najprawdopodobniej zobaczymy coraz niższe poziomy na ropie, a należy zwrócić też uwagę na to, że popyt, który jest globalny, kiedy maleje, to widzimy to właśnie przez ropę. No i tyle. Bitcoin dwa procent do góry, sześćdziesiąt cztery tysiące osiemset, więc jeszcze wzrósł w międzyczasie, więc to są informacje z, ogólnie z rynku. I teraz jedną rzecz, którą chcę pokazać. Nie mówiłem o tym, natomiast rozmawialiśmy o dodruku pieniądza. Co się dzieje zazwyczaj, kiedy jest dodruk pieniądza? Dodruk pieniądza będzie powodował umniejszanie wartości tej waluty, która jest dodrukowana. W tym przypadku mówimy o jenie. Więc co będą robić ludzie mieszkający w danym kraju z kapitałem, którego nie mogą wywieźć za granicę, mówimy o większości ludzi, no będą próbować gdzieś się ratować. To, co widzieliśmy w Nigerii, w Brazylii i w kilku innych krajach na świecie, to w, w Nigerii, mówiłem, mówiłem w Nigerii, to widzieliśmy to, że w momencie, kiedy ich waluta spada na wartości, to uciekają do giełdy. I również te giełdy bardzo często są blokowane dla uczestników, żeby oni nie wychodzili z ich waluty, no bo ktoś musi trzymać tak zwane torby. No i to, co się wydarzyło, kiedy widzieliśmy szorujące po dnie od wielu już miesięcy Alibaba, tak, to zobaczcie, jak nagle mocno wybiło dzisiaj siedem procent. Czy to jest ten moment, w którym zobaczymy jeszcze wyższe poziomy, a nie niższe, tego nie powiemy, ale no jest duża szansa na to, żeby niektóre akcje chińskie zaczęły rosnąć. Znowuż, jeżeli ktoś z Was jest zainteresowany, czy to kwestia jakiegoś indeksu wybrania na chińskim rynku, czy to kwestia wybrania kilku dużych potencjalnie firm na tym rynku, to może być coś, co będzie sprzyjać przyszłym wzrostom, co oczywiście nie jest gwarantowane, no bo jeżeli zobaczymy recesję, to najprawdopodobniej taka Alibaba również dozna, że tak powiem, tego, ale można, może doznać tego na mniejszą skalę, dlatego że jeżeli ludzie w recesji, jeżeli coś, co wiemy na pewno będą robić, będą szukać oszczędności, a więc będą chcieli kupować tanio. A gdzie można znaleźć rzeczy tańsze niż na AliExpress, tak? Czyli ogólnie w chińskich sklepach. Więc jest plus tego taki, że być może przy tej sytuacji recesyjnej cały świat będzie się zwracał w ich stronę właśnie po to, żeby przyoszczędzić, można by było powiedzieć, i może ich serwisy akurat wzrosną, co również pomoże we wzroście ceny. Najniższy poziom, który widzieliśmy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, to jest poziom około sześćdziesięciu ośmiu dolarów, czyli możemy powiedzieć, że jesteśmy ile? Jakieś, no nie sto procent, bo sto procent to by było sto trzydzieści sześć dolarów, no ale to jakbyśmy powiedzieli, mamy około osiemdziesięciu, nie, siedemdziesięciu procent w górę. Tak, niecałe siedemdziesiąt procent w górę od najniższego poziomu. Więc pytanie jest, czy chcemy, czy nie, możemy zwrócić swoje oczy na chociażby obserwację rynku chińskiego i wyszukanie czegoś, co może nas tam zainteresować, bo potencjalnie, tak jak rozmawialiśmy, zresztą tak samo było przecież ze stymulowaniem na rynku amerykańskim, kiedy widzimy stymulusy, to widzimy wzrosty również na rynkach akcyjnych, no bo ludzie zaczynają uciekać od papieru. Więc zobaczymy, czy tak faktycznie się też wydarzy na rynku chińskim. Chociaż w takich sytuacjach zawsze grozi nam recesja, o czym należy pamiętać, dlatego że w recesji i tak ludzie będą uciekać od wielu walorów, ale to nie dlatego, że się ich boją, tylko dlatego, że szukają pieniędzy, czyli w drugą <laughs> znowuż stronę, tak? Inwestorzy będą kupować to, co jest tanie, ale ci, którzy nie mają pieniędzy, a potrzebują na sfinansowanie pożyczek, bo niektóre rzeczy są brane przecież pod zastaw nawet equity, czyli akcji, no możemy zobaczyć, że potrzebują spłacić na przykład swój kapitał Potrzebują z-, spłacić jakieś zaciągnięte pożyczki, em, gdzieś jakieś biznesy im się powywalają, będą potrzebowali większej płynności i mogą chcieć w tych, czy nie mogą chcieć, tylko będą w tych momentach zabierali kasę też również z rynków akcyjnych, chociaż <laughs> mamy dodruki i to sugeruje to, że nie powinniśmy tego robić, no ale jeżeli są trudne sytuacje, no to ludzie będą sprzedawać, nawet wtedy, kiedy im się to nie opłaca. Najniższy poziom od dwa tysiące, w-, był w dwa tysiące szesnastym roku, to mamy tutaj pięćdziesiąt siedem dolarów, czyli od tego pięćdziesięciu siedmiu dolarów mamy dwa iks od dwa tysiące szesnastego roku. Później mamy dwa tysiące dwudziesty drugi rok i tutaj najniższy poziom był pięćdziesiąt osiem dolarów, więc widzimy, że to dno gdzieś jest przy pięćdziesięciu ośmiu dolarach. Szczyt był na poziomie trzystu czterech dolarów. Pamiętajcie, nie zakładajcie, że przebijemy szczyt, zakładajcie, że chcecie zrealizować swoją inwestycję. No i też jeszcze jedna super ważna rzecz. Jeżeli mówimy tutaj o inwestycji, em, związanej z rynkiem chińskim, jeżeli in-, kupujecie coś w juanach, bo to są akurat dolary, tutaj mamy dolary, bo to jest rynek, e, na handel na rynku amerykańskim, a nie bezpośrednio na chińskiej giełdzie, to w tym momencie, y, musimy wziąć zawsze ryzyko walutowe. Jeżeli chcecie trzymać dolary, to spoko, bo tutaj w dolarach trzymacie, ale jeżeli będziecie przychodzić na przykład z, ze złotówki, to pamiętajcie, że jeszcze macie ryzyko kursowe. No i to też należy uwzględnić w takich inwestycjach. Okej, na tyle dzisiaj. Sayonara. Widzimy się pewnie w ciągu najbliższych dwóch, trzech dni. Do zobaczenia. Cześć.